Maria, jak pragniemy, tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia, jak spękana ziemia deszczu. Kropli wody. Maria, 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 tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu,
Jak pustynia
kropli wody. Tak pragniemy Ciebie, Panie,
jak spękana ziemia deszczu,
jak pustynia kropli wody. Zapraszaj Ducha Świętego do wszystkich swoich chorób, do wszystkich niepowodzeń, do wszystkich lęków. Ziemia deszczu, jak pustynia, Santa Maria, tak pragnie Elasario Maria, Ehaki Maria Lasario, Etual Sharpne, jak pustynia kropli wody, Duchu, jeszcze odważniej, tak pragniemy, otwórz swoje serce. Pana ziemia deszczu, nie pozwól, aby zły duch zabraniał Tobie modlić się w Duchu Świętym. Porzuć wszelkie zło i w imię Jezusa Chrystusa wszelkie zło odejdzie. Niona ziemia deszczu, kropli wody, niech stąpi na nas Duch Święty, Duch miłości, Duch prawdy, Duch wiary, Duch nadziei, Duch pokoju. Pustynia, kropli wody, Duchu przyjdź. Przyjdź, Duchu Święty, wypełniaj nas sobą, tak abyśmy mogli czuć Ciebie, czuć Ciebie w swoich sercach, w swoim wnętrzu, tak abyśmy mogli doświadczyć Ciebie teraz, Duchu Święty, teraz w tym czasie. Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu,
Jak pustynia
Kropli wody.
Duchu,
Tak pragniemy Ciebie, Panie.
Jak sychana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu
Panie Jezu Chryste, dziękujemy Tobie za dar naszej obecności tutaj, gdyż to Ty wszystkich nas zaprosiłeś, tak jak Maryja bardzo często zaprasza wiernych swoich do miejsc, w których się objawia. Tak Ty, Panie, dzisiaj zaprosiłeś nas tutaj, abyśmy mogli z wiarą uczestniczyć w Twoich świętych obrzędach, w liturgii, w Eucharystii, abyśmy mogli z wiarą przyjąć Twoje żywe ciało do swoich serc. Dziękujemy Tobie, że zaprosiłeś nas dzisiaj tu i teraz, że będziemy mogli, Panie, zadać Tobie choć trochę miłości, łagodności. Dziękujemy Tobie, Panie, za to, że wzbudziłeś w naszych sercach ten głos i to pragnienie przyjechania tutaj, aby wspólnie razem się modlić, aby prosić o cudowne uzdrowienia, cudowne uwolnienia, aby prosić, Panie, o nadzieję, która tak często jest nam zabierana, aby prosić, Panie, o pokój w sercach, w chwilach tak wielkiego zamętu, gdzie już nieraz nie wiemy, kogo mamy słuchać, jaką drogą mamy podążać, jak mamy postępować, jak mamy żyć. Dziękujemy Tobie, Panie, za Twój głos wewnętrzny w naszych duszach, który zaprosił nas dzisiaj tutaj, abyśmy mogli wsłuchiwać się w Twoje Słowo, Słowo Boże, w świętą Ewangelię, Słowo natchnione.
Dziękujemy Tobie, Panie, za to. Bądź uwielbiony, Panie, bądź wywyższony. Chwała Tobie, Panie. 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 Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. Wywyższamy Ciebie, nasz Królu. Wywyższamy Ciebie, nasz Królu. Wywyższamy Ciebie, nasz Królu. Wywyższamy Ciebie, nasz Królu. My Ciebie, Panie,
Jak spętana ziemia deszczu,
jak pustynia kropli wody, Duchu, rozłóż swoje dłonie, tak aby Chrystus mógł przyjść do Ciebie. Zaproś Go w tym geście i z wiarą, z wiarą śpiewaj, módl się tą pieśnią, gdyż Pan pragnie dzisiaj być pośród nas, żywy i prawdziwy Jezus. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spętana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu. Odważnie, wszyscy razem. Tak pragniemy
Ciebie, Panie,
jak spętana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu. Przyjdź, Duchu Święty, tak pragniemy. Uzdrawiaj nas, Duchu Święty. Na ziemi uwalniaj, uwalniaj. Pustynia kropli wody, Duchu, przyjdź. Tak pragniemy Panie, jak spętana ziemia, Duchu miłości, Duchu wiary i pokoju, przychodź do nas.
Ciebie,
Przyjmuj Ducha Świętego. Nie deszczu, jak pustynia, Spocznij w Duchu Świętym. Jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody. Spocznij, spocznij w Duchu Świętym. Przyjmij ten dar. Odpocznij w Duchu Świętym. Pozwól, aby Duch Święty przyszedł do ciebie z darem pokoju. Na ziemia deszczu. Otwórz się na ten piękny dar spoczynku w Duchu Świętym. Jeszcze więcej, jeszcze mocniej, jeszcze z większą wiarą. Pozwól, aby Duch Święty działał w tobie. Przyjmij powiew Ducha Świętego. Nie bój się, nie lękaj. Spocznij w Duchu Świętym, w Duchu pokoju, w Duchu miłości. Panie, jak spęka jest wiele dusz, w których Duch Święty pragnie spocząć, ale jesteście pozamykani. Dlatego otwórz się na Ducha Świętego, nie krępuj się i spocznij w Nim. Pozwól, aby Duch Święty działał w Tobie teraz. U, przy, przyjdź, Duchu Święty. Spocznij, spocznij, spocznij teraz. Spocznij w Duchu Świętym. Kropli wody, Duchu przy. Duch Święty pragnie tchnąć w Ciebie dar, dar spoczynku w Duchu Świętym. Ciebie, Panie, Ziemia deszczu, kropli wody. Niech wszelkie zło w imię Jezusa Chrystusa odejdzie. Niech to wszystko, co was związuje, przed świętą Eucharystią odejdzie w imię Jezusa Chrystusa. Ja deszczu, jak pustynia, duchu, wznieś wysoko swoje dłonie, wysoko, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, wszyscy. Ziemia deszczu, jak pustynia, piwo, otwórz swoje dłonie i wołaj, wołaj z wiarą. Pragniemy Cię, tak pragniemy Ciebie, Panie. Pragniemy mocy Twojego uzdrowienia. Pragniemy, Panie, mocy Twojego uwolnienia. Uwolnienia z przyzwyczajenia do grzechu, z grzechów nieczystości, z wszelkich grzechów, które niszczą nasze życie. Prosimy, Panie, uwalniaj nas, tak abyśmy stali się świętymi, jak Ty, Panie, jesteś święty. Chcemy być świętymi na wzór świętego Ojca Pio, na wzór Twojej Matki Maryi. Chcemy być świętymi. Wołamy o świętość. Wołamy o świętość dla nas. Uprzy, tak pragniemy Ciebie, Panie. Być może grzeszyłaś, grzeszyłaś, ale dziś Pan pragnie Ciebie uwolnić. Pragnie, abyś wyjechał i wyjechała z tego miejsca wolnym, wolną. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spętana ziemia deszczu, jak pustynia kropli. Wołaj, jeśli są w two, Tobie grzechy, grzechy, które niszczą Ciebie, Twoje słabości, które nie pozwalają Tobie żyć, które zniewalają Ciebie. Wołaj, jeżeli masz ciężką relację w domu, w rodzinie, na studiach, w pracy. Wołaj, wołaj, wołaj z wiarą.
Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, tak pustynia kropli wody. Duchu, przyjdź, Duchu Święty, do wszystkich sytuacji, do wszystkich chorób, do wszystkich niegodnych relacji. Przyjdź, Duchu Święty. Wołamy, wołamy, abyś wszystko, Duchu Święty, w nas układał, abyśmy mogli być świętymi. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszcz. Wołaj, jeżeli starasz się o dziecko. Wołaj, wołaj, aby Duch Święty uzdrowił Ciebie. Wołaj, jeżeli jesteś chory lub chora na nowotwór, lub masz kogoś w rodzinie chorego na tą chorobę. Wołaj z wiarą, gdyż Duch Święty w mocy Jezusa pragnie uzdrawiać. Duchu, przyjdź, aria, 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 aria. Tak pragniemy Ciebie, pragniemy, Panie, Ciebie, jak spękana ziemia, jak pustynia kropli. Ty jesteś, Panie, dla nas źródłem. Ty jesteś, Panie, dla nas nadzieją. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody. Duch Święty pragnie przyjść dla tych, do tych, którzy się lękają, którzy się boją. Teraz Duch Święty przychodzi do was. Zabiera wszelkie lęki, wszelkie niepokoje. Tak pragniemy Ciebie, Panie. Ziemia deszczu. Duchu, Maria, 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 pragniemy. Tak pragniemy Ciebie, Panie. Jaka jest spękana ziemia deszczu, jak pustynia. Przyjdź, Duchu Święty. Tak pragniemy Ciebie, Panie. Tak pragniemy Ciebie, Panie.
A teraz będziemy modlić się modlitwą serca, modlitwą językami. Otwórz swoje usta i módl się z wiarą. Maria, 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 la, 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 Maria, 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 Serio, la, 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 Maria, Maria, Salo, Maria, Kyrie, Maria, Maria. Jeszcze z większą wiarą i odwagą. Maria, Rosa, wszyscy, wszyscy. Elario, otwórz swoje usta, módl się w Duchu Świętym. Mario Salkeria Sele Maria, Elo Santario, Elka Maria Ria, Mario Lasario, módl się w Duchu Świętym odważnie. El Maria, Ria, Ria, la, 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 Rio, Sario, Elo Sario, Maria, la, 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 Keliase Yeshua, Elo Shalom, Yeshua, Ria, Saria, Ria, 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 Maria, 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 Maria.